Implant, most czy proteza? Najtańsze na początku rozwiązanie zwykle okazuje się najdroższe. Proteza kusi niską ceną na początku, ale jest to uzupełnienie wyjmowane, które nie zastąpi w 100% Twoich zębów. Nie przywraca normalnego gryzienia, często nie pozwala na swobodną mowę i dodatkowo nie zatrzymuje zaniku kości. A ten zawsze oznacza jedno: droższe leczenie w przyszłości. Most ma jeden zasadniczy minus. Trzeba oszlifować dwa zdrowe zęby, żeby utrzymały jeden. Po kilku latach trzeba go zwykle wymienić. Niestety często z zębami, które służyły jako filar. Implant to jedyna metoda, która działa, odwzorowując naturalny korzeń. Nie narusza sąsiadujących zębów, zatrzymuje zanik kości i w perspektywie 20 lat jest po prostu najtańsza. W teorii wszystkie trzy metody uzupełniają brak zęba, ale tylko implant chroni Twoją kość, wygląd twarzy i sąsiednie zęby. To dlatego jest inwestycją, a nie fanaberią. Jeśli stoisz przed podobnym wyborem, nie zaczynaj od ceny. Zacznij od analizy funkcji i trwałości. Wpisz w komentarzu wybór, a wyślę Ci bardziej szczegółowe porównanie tych trzech metod.